Witam, ja jestem MineCrafciarz97.
A ja raz tam mam.
No i w tym odcinku będziemy już szli poszukać sobie nowego miejsca. No właśnie, ustawię sobie stoper, żeby wiedzieć.
Okej. Fajnie, że znaleźliśmy tyle tego żelaza.
No, znaleźliśmy mnóstwo, mnóstwo żelaza. Naprawdę.
Zostało nam, zaraz ci powiem ile. 43.
No, a zrobiliśmy sobie kamizelki, czapki, kilofy i jeszcze nam tyle zostało. Mieliśmy bliskie spotkanie z creeperami.
8.
Było ich tam mnóstwo.
8 graczy na serwie. Ale chyba nikogo nowego nie ma, żebym musiał dać Kuba, także nie będę się przylogowywał.
No, no. Wow, ukradłem ci pork chopa. Oj, oj, jakiś lag. Nie wiem, o co chodzi.
Masz laga?
No, w ogóle ścięło mi kompa, nie wiem, o co chodzi. O, dobra, już odlagowało, już.
Oj. Dobra, tu ubiłem kilka świnek.
No, ja właśnie jak ubijałem świnkę.
Mam dwa mięska. Nie ucięło mi przed chwilą tego, co powiedziałem, bo nacisnąłem tak równocześnie z tym, jak zacząłem mówić.
Nie, nie, chyba nie.
To dobrze.
Dobra, chodź, nie bij już tych świnek. Dobra, dobra. I idziemy szukać tego miejsca.
O, masz żelazny... Nie, myślałem, że masz żelazny miecz.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nadal mam z tym. Dobra, chodź, szukamy tego miejsca, bo
Wiem, wiem.
czas nas goni, musimy takie krótkie.
Ja tak sobie myślałem, żeby zamieszkać w dżungli.
W dżungli, szczerze mówiąc, ja nie lubię dżungli, bo to jest tak zawsze, że nie wiem, szczerze mówiąc, ja dżungli nie lubię. Jest strasznie niebezpiecznie.
Sorki, mogłaś moją siostrę słyszeć.
No, właśnie słyszałem ją, ale spoko. Nie ma problemu. A właśnie! Albo dobra, w sumie nie, zresztą po co?
O, a może na bagnach?
Gdzie ty jesteś? Nie, to trzeba znaleźć jakąś taką fajną górę albo coś.
O, ścięło mnie. I Minecraft mi się skraszował.
Aha. To ja czekam na ciebie na takiej górce.
Dobra, ja wchodzę zaraz.
Już wybieram serwer.
O, tu jestem. Chodź, chodź.
Aha, myślałem, że muszę się zalogować.
Chodź, chodź, tutaj, tutaj. Widzisz mnie?
Widzę.
Aha, myślałem, że mnie nie widzisz. Nie no, musimy znaleźć jakieś tak fajne...
Tylko mijałem wodę.
Jakaś może takie jakieś fajne otoczenie, żeby jakieś może fajne góry albo coś.
Może... Ciekawe, bo my jesteśmy na jednej mapie, nie? Ciekawe, czy jakbyśmy mieli łóżka i we dwóch spali na jednej mapie, czy włączył się dzień, bo właściwie one mają oddzielne strefy czasowe.
No też właśnie się zastanawiam. No dobra, to ja zabiję.
Ja też zabiłem już, znaczy teraz będę zabijał trzecią, także już będziemy mieli 3.
Ja zabiłem jedną, więc mam jedną.
A ja mam 4 ula. Jak chcesz, dam ci jedno, także...
No ja już mam dwa, więc...
Nie zabijaj tej trzeciej, bo możliwe, że kiedyś będą nam potrzebne, a gdzieś możliwe, że też tutaj zielsko osadzimy.
Ale krów, człowieku. Ile muciek. Może ich trochę powykańczamy te mućki.
10 osób na serwerze.
Trochę powykańczajmy te mućki, bo wiesz. Bo się może przyda się mięcho i w ogóle.
No. O, zaraz się zepsuje miecz. Mam 8 mięska krowiego i skórę jedną.
Ja już mam 14 krowych mięs i 11 skór.
11 skór?
No.
Chodź tutaj, jest ten, jest craft bench, jak chcesz, zrób sobie jakieś spodnie czy coś.
No, zaraz to zrobię, tylko wykończę tą krowę.
Zrobić ci miecz żelazny? Bo ja sobie robię, bo mi się tamten zepsuł.
No okej, to zróbmy już.
Tak trochę zużyłem to żelazo, wiem o tym, ale...
Dobra, mamy go sporo to. Jak coś, to się wydobędzie.
Masz tutaj. Tu ci rzuciłem.
No, no, okej.
Postawić tu craft bencha?
No, postaw, postaw.
Masz. A ja coś pozabijam. Wiem, że tu na pewno jest gdzieś jakaś jaskinia, bo słyszałem przed czym gdzieś zombiego. A, nie będę tego szukał. Kurczę, masz jakieś smażone mięso czy coś?
O, bije mnie, zombie mnie bije. Wykończyłem dziada. Zombie mnie bił, ale go wykończyłem.
Albo dobra, zjem sobie surowe. A, tam był zombie.
No, nie wiem skąd on wyszedł, ale...
Masz ten? Masz coś usmażonego?
No, jednego mam.
Co?
Tego... Jednego mam, tego co ty mi dałeś.
To daj.
Chyba mi się kończy miejsce na dysku D.
Masz niesmażony.
Wiesz?
Aha.
Ale...
To zaraz kończymy.
Nie, no powinniśmy jeszcze spokojnie ten zdążyć nagrać, ale będę musiał później trochę ogarnąć to. Zostały jeszcze jakieś 2-3 minutki nagrania, nie?
Okej. Chodź, lecimy tutaj przez tą łąkę.
Właśnie krótkie są te odcinki, ale podejrzewam, że będziemy wrzucać po dwa. Gdzie jesteś tak w ogóle?
Tutaj jestem, tam, tutaj popatrz, sklikam do ciebie. Biegnę do ciebie.
Aha, dobra, już idę, widzę cię. Dobra, chodź, może musimy jak przejść trochę jeszcze, może coś ciekawego znajdziemy.
Możliwe. Sprawdź stoper i mi powiedz.
Minuta 40, minuta 47.
Nam została?
No, ale ja wiadomo jeszcze włączyłem chwilę wcześniej, więc no ale dobra, minuta 47.
No tak, dlatego. O, chodź, tutaj są krowy.
No, widzę, widzę. Kurde, chyba żeś mi ukradł. Ukradłeś mi skórę, dziadu.
To masz.
Ale nie, dobra, weź sobie, ja i tak mam już cały ten. To sobie zrób ty.
To daj, jak ci jakaś została.
Co? Co? Nie, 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 nie.
To daj jak ci... Aha, dobra.
Nie, nie zostało mi, tylko mówię, że akurat mi tak starczyło na spodnie i buty.
Aha. Ty, tylko mi tu nie próbuj szukać, ja wiesz, jak sprawdzę na YouTube.
Kurde, coś mam ścinki. <laughs> Okej. To jakieś mam ścinki, ale nie wiem dlaczego. Pewnie dlatego, że się świat generuje.
Możliwe, no właśnie troszeczkę ścina. Sprawdź, czy ci FPS nie spadły.
No, wcześniej mi spadły do pięciu i trochę mi się zacięła, ale jest okej. Ale to tak na chwilę.
Okej.
Na przykład ścina mi się i potem mam okej, nie? Za chwilę. Błąd ze światłem.
No wiem, ja też mam tych bugów. Nie wiem, czy to dlatego, że znaczy, czy na tym serwerze, czy to mapka, nie wiem.
Nie, powiem ci, że ostatnio na przykład na singlu grałem, też miałem takie bugi. Nie wiem, coś ostatnio ten Minecraft taki zbugowany.
Kurde, znowu mi się chyba Minecraft zbugował. To znaczy skraszował.
Nie no, bez jaj.
Weź zbierz tu gdzieś ten.
Ale dobra, i tak zaraz kończymy, więc nie ma problemu. Nie wiem, gdzie ty w ogóle byłeś, więc no, już powinniśmy kończyć, więc dobra, pożegnajmy się i ja. Więc no, nagrywał dla was MineCrafciarz97.
No. I Rastaman.
No to nara, do następnego odcinka.
Siemka.